Cześć, witam Was w nowej formule na kanale dobre programy kropka p l. Formuła pod nazwą Palcem po cenniku. Jest to wirtualne złożenie zestawu komputerowego. Dlaczego palcem po cenniku? Coś na wzór podróży, z, że tak powiem, bezpłatnej, palcem po mapie. Chcemy Wam pokazać w dość krótkiej formie alternatywę zestawów, które przygotowujemy na naszym kanale, robimy ich testy i tak dalej. No i tutaj taka nazwa. Oczywiście, jeśli macie jakieś pomysły na inną nazwę, która byłaby bardziej przyciągająca, dawajcie znać w komentarzach. Cóż, ten materiał jakby nawiązuje do zestawu komputerowego za dwa tysiące złotych, który przygotowaliśmy już i prezentujemy na naszym kanale. Karta do niego jest widoczna w prawym górnym rogu. Możecie przejść i zobaczyć, jak wypadły benchmarki jego, jak, jakie części były w nim i tak dalej. My w tej chwili przygotujemy taką na szybko, przygotujemy taką alternatywę tego zestawu w podobnym budżecie. No to co, zaczynamy. Jak widzicie, korzystamy ze sklepu Morele. Cóż, prozaiczny powód, duży wybór komponentów, ceny w miarę normalne, aczkolwiek nie zawsze. Dodatkowo, jako chyba jedyny sklep w Polsce internetowy umożliwia zapisanie koszyka i udostępnienie go. No, chyba że macie jakieś inne typy, chętnie zobaczymy je w komentarzach, dajcie znać. Ok, rozpoczynamy oczywiście od procesora. Tutaj procesor, jaki wybraliśmy, no to generalnie innego wyboru praktycznie nie było. Pentium, Intel Pentium G czterdzieści pięć sześćdziesiąt, w swojej klasie cenowej praktycznie bezkonkurencyjny. Jak widzicie, mamy nieco inną cenę. Jest to dwieście dziewięćdziesiąt pięć złotych. Nie wiedzieć czemu z dnia na dzień praktycznie ta cena podskoczyła z dwustu czterdziestu dziewięciu złotych do właśnie tej, którą widzicie. Procesor, no wiadomo, gniazdo jedenaście pięćdziesiąt jeden, dwa rdzenie, cztery wątki, trzy i pół gigaherca, chłodzenie boksowane. Cóż, brak obsługi trybu boost. No i tyle. Procesor naprawdę wydajny i do tego budżetu, jakby do tego komputera wręcz idealny. Kolejny element to płyta główna. W naszej pierwotnej wersji system komputera za dwa tysiące złotych opieraliśmy się o płytę ASRocka. Tutaj bliźniacza konstrukcja, tylko innego producenta, firmy Gigabyte.
Praktycznie zero różnic. Zasadniczo w cenie też różnica niewielka, bo to dwieście pięć złotych. Płyta ASRocka kosztowała bodajże sto dziewięćdziesiąt siedem. Tutaj bardzo ważna rzecz. Oczywiście w przypadku płyt na chipsecie Intel H sto dziesięć pamiętajcie, aby sprawdzić rewizję płyty głównej i yy, jeśli zajdzie taka konieczność, musi nastąpić aktualizacja BIOSu, inaczej nie z-, nasz nowy procesor, yy, między innymi Pentium G czterdzieści pięć sześćdziesiąt, nie będzie działał poprawnie na tej płycie. Przechodzimy dalej. Pamięć. W tym wypadku wybór padł na Goodrama. W pierwotnej wersji był też Goodram, tylko model Play. Niestety ten model zostaje pomału wycofywany ze sprzedaży. Na jego miejsce pojawił się nowy model Goodram Iridium. Oczywiście D D R cztery, w naszym przypadku osiem gigabajtów w jednej kości, taktowanie dwa tysiące czterysta megaherców. Czasy odświeżania C L piętnaście. Co ważne, te pamięci pobierają nieco mniej prądu, jeden przecinek dwa wolta i według producenta charakteryzują się znacznie lepszym overclockingiem. Co prawda na tej platformie tego nie sprawdzimy. Oczywiście w przyszłych materiałach, gdzie będzie taka możliwość, sprawdzimy to i przekażemy te informacje Wam. Kolejny element to dysk twardy. Dokładnie dysk twardy, nie S S D. Tutaj wybór padł na Toshibę, e, o pojemności jednego terabajta, która jest no, w relatywnie bardzo dobrej cenie, bo raptem sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za dość dużą pojemność. Oczywiście mm, zachęcamy Was do, y, wyboru dysku S S D, aczkolwiek będzie to okupione dużo niższą pojemnością, ponieważ w podobnej cenie, powiedzmy zbliżonej, kupimy dysk raptem o pojemności stu dwudziestu, być może stu dwudziestu ośmiu gigabajtów. Kolejna rzecz, i to chyba najważniejsza w tym zestawie i najważniejsza zmiana w stosunku do pierwotnej wersji zestawu za dwa tysiące, to karta graficzna. Tutaj wybór padł na y, model marki K F A dwa G T X dziesięć sześćdziesiąt w wersji O C, y, i pamięć z pamięcią trzy gigabajty. Cena dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych, czyli około stu złotych więcej niż w pierwotnej wersji zestawu R X pięćset siedemdziesiąt, gdzie liczyliśmy kartę za osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tu karta, no cóż, dziesięć sześćdziesiąt wszyscy znają, karta od, od dawna znana na rynku. Jedyne, co warto wiedzieć, to to, że wersja trzy gigabajtowa jest, no, słabszą wersją od y, karty z sześcioma gigabajtami pamięci i to nie tylko chodzi o jakby pojemność y, pamięci, a to, że mamy mniej shaderów i nieco okrojony układ y, graficzny.
Także tutaj jeszcze ważna uwaga, karta ta, jeśli chodzi o wydajność do poziomu Full H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, spokojnie sobie poradzi w większości tytułów przy ustawieniach średnich i nawet wysokich. Natomiast im wyższa będzie rozdzielczość, tym różnica między kartami trzy gigabajty i sześć gigabajtów będzie większa, no nie mówiąc już o, o konkurencji, czyli o R X-ach pięćset siedemdziesiąt. Dobrze, następny element zestawu to zasilacz. W tym przypadku wybór padł na Chiefteca czterystowatowego, model G P S czterysta A osiem w cenie sto pięćdziesiąt jeden złotych. Co ważne, ma on certyfikat sprawności osiemdziesiąt plus, aktywne P F C, no i szereg zabezpieczeń. Generalnie jednostka typowa, można by rzec. Oczywiście w tym, w tym przedziale cenowym można wybierać naprawdę dużo e, więcej innych e, modeli. Dobrze, i kolejna, jakby ostatnia, ostatni element, który jakby jest zazwyczaj traktowany po macoszemu, to obudowa. Jak wiadomo, nie wpływa ona bezpośrednio na wydajność komputera. Czy to weźmiemy obudowę za tysiąc złotych, czy za pięćdziesiąt, tak jak w naszym przypadku, komputer będzie działał wręcz tak samo. Tutaj wybór padł na Tracera Go. Jedna ważna uwaga, ma on wprowadzone U S B trzy zero na froncie obudowy. I to jest nasz cały zestaw. Koszyk prezentuje się następująco. Całość wyniosła dwa tysiące sto czterdzieści siedem złotych, czyli blisko sto, sto czterdzieści złotych więcej niż pierwotna wersja zestawu. Należy pamiętać o tym, że mamy tutaj nieco droższą kartę graficzną, o właśnie około sto złotych. No i cena procesora nam wskoczyła, nie wiedzieć czemu, praktycznie z dnia na dzień o te pięćdziesiąt złotych. Jak to będzie wyglądać wydajnościowo? Jeśli chodzi o kartę G T X dziesięć sześćdziesiąt trzy gigabajty, macie okazję zobaczyć jej wydajność na naszym kanale. Były robione testy. Odsyłam do karty, która przekieruje Was do odpowiedniego materiału. Generalnie, generalnie ten zestaw z powodzeniem wystarczy do gier na ten moment. W sensie wszystkie nowe tytuły w tym roku spokojnie ogracie na tej karcie i na tym zestawie. No niestety schody zaczną się w momencie, kiedy producenci gier będą coraz częściej wykorzystywać DirectX dwanaście, czy, czy ewentualnie coraz częściej będą wykorzystywane wyższe rozdzielczości. Wtedy ta karta no, zacznie dość mocno mm, odstawać.
Co jeszcze? Jeśli chodzi o zużycie prądu, na pewno będzie to mniej niż w przypadku um, naszego pierwotnego zestawu z R X-em pięćset siedemdziesiąt. Jest oczywiste, GeForce'y akurat tak się składa, pobierają dużo mniej prądu niż e, ich konkurencyjne rozwiązania e, Radeony. Słuchajcie, no to, to by było, to by było na tyle. E, bardzo chętnie wysłuchamy Waszych opinii i komentarzy, czy takie poradniki chcielibyście widzieć na naszym kanale. Będą one, generalnie będą one zawsze przy testach komputerów, które normalnie będziemy przeprowadzać i Wam prezentować. Natomiast być może, być może będziemy też pokazywać częściej jakieś rozwiązania, nie wiem, może coś się zmieni, nie wiem, ceny na przykład jakoś się zmienią drastycznie, albo nie wiem, wejdzie coś nowego, czego jeszcze nie będziemy mieć na przykład pod ręką, a będziemy mogli Wam pokazać, jak prezentuje się dany zestaw. To cóż, to na dzisiaj tyle. Czekamy na Wasze komentarze i opinie. Nie, nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!